Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam Państwa serdecznie, witam gościa kwadransa samorządowego, pan Rafał Bukowski, inżynier miejski w Lesznie i naczelnik Wydziału Infrastruktury Miejskiej.
Miejskiej.
Dzień dobry, panie inżynierze.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom.
Starsi słuchacze pamiętają pana Rafała jako szefa zarządu dróg miejskich. Teraz wielki powrót, już zajmuje się pan nie tylko drogami, ale i całą tą taką sztywną infrastrukturą miasta.
Wcześniej też, bo ten wydział nazywał się Miejski Zarząd Dróg i Inwestycji. <clears throat> W ostatnich dwóch kadencjach zostało to rozdzielone. Teraz jest to ponownie połączone pod nazwą Wydział Infrastruktury Miejskiej, czyli zarówno inwestycje, jak i sprawy związane z zarządzanie, zarządzanie drogami, jak również Biuro Strefy Płatnego Parkowania, no i szeroko pojęta współpraca z naszymi spółkami miejskimi celem koordynacji wszelkich inwestycji.
A mogę prywatne pytanie, jak się wraca po latach do urzędu?
Zostałem miło przyjęty, co mnie cieszy. Dużo osób, znamy, znam się z dużą ilością pracowników, bo razem już pracowaliśmy. Z nowymi się poznaję, także
Znaczy nie, ostatnie lata w sektorze prywatnym, teraz z powrotem do służby publicznej.
tak, tak.
Więc to jest, czy, czy, czy to jest wejście z powrotem do tej samej rzeki?
Mam dużą satysfakcję z powrotu do pracy w Urzędzie Miasta Leszna, że będę mógł uczestniczyć w rozwoju miasta. No,
Tak się mówiło, że ponieważ pan prezydent Rusiecki zdecydował się mieć tylko jednego zastępcę, że pan takim trochę drugim zastępcą jest.
pierwszy raz to słyszę.
Że jednak nie, tu nie ma takich kompetencji aż wysoko postawionych.
Nie ma. Nie ma.
No to przejdźmy do tych najważniejszych inwestycji, które te administracje już czekają, albo już nawet się zaczęły. No pierwsze pytanie, które na pewno wszyscy sobie zadają, co z akwawitem?
Na ukończeniu są prace związane z, jakby z opracowaniem koncepcji. Praktycznie jest ona już z wykonawcą omówiona, doszczegółowiona. Czekamy teraz na taką jakby ostateczną wycenę, bo pewne zmiany tam musiały zajść w stosunku do tego, co przewidywała dokumentacja przetargowa. Prace budowlane już ruszyły, bo tam już trwają wyburzenia, także tutaj póki co wszystko przebiega praktycznie zgodnie z harmonogramem.
A na ile koncepcja się zmieniła wobec tego programu funkcjonalno-użytkowego, który zastaliście?
Chodziło o to, żeby bardziej uatrakcyjnić basen, aby jako obiekt, później już funkcjonujący samodzielnie, mógł na siebie sam zarabiać.
Tamten układ chyba miał pozostać, czyli ten duża, duży basen taki olimpijski, ta niecka z atrakcjami plus ta część dla dzieci.
I to pozostanie, natomiast dojdzie do, do, do dość liczna do, dość liczna grupa pomieszczeń saunowych.
Mhm. Czyli taka część spa.
Taka część, tak.
A dużo takich będzie, bo ja też jestem mało olimpijski, bardziej korzystam z tych takich atrakcji. Dużo będzie takich tak zwanych bajerów?
Yy, nie wiem, co ma pan.
Fontanny jakieś, bicze wodne.
<laughs> Nie, nie. Będą różnego typu sauny. Yy, i to w tej części jakby podziemnej, pod, yy, pod basenem.
A zjeżdżalnie będą?
Yy, będzie zjeżdżalnia, ale już nie ta zewnętrzna, yy, tylko w środku.
Ja tam się i tak nie zmieszczę, ale tak pytam ze względu na młodszych słuchaczy. I teraz mówi pan, że ta zmiana koncepcji przełoży się też na cenę?
Tak się spodziewamy, bo chociażby w programie funkcjonalno-użytkowym były dwie te, nie wiem jak to nazwać fachowo, wanny, jacuzzi, a będzie ich pięć. Czyli to się siłą rzeczy przekłada też na, na cenę. Czekamy na, na taką wycenę ze strony wykonawcy.
Czy termin się zmienia w związku z tą zmianą?
Na razie nie mówimy o zmianie terminu.
Czyli ten układ trzyletni, rok na projektowanie, dwa lata na budowę zostaje.
Tak.
Okej, kolejna ważna inwestycja, na którą bardzo wielu mieszkańców czeka, ulica Święciechowska.
Tu czekamy na otrzymanie decyzji środowiskowej, która umożliwi nam już wystąpienie o pozwolenie na budowę. Zgodnie z założeniami chcielibyśmy w przyszłym roku co najmniej ogłosić przetarg, a być może już rozpocząć realizację.
Mhm. Kwestia pieniędzy? Tu jest jakiś problem, czy są, są zabezpieczone?
Nie, pieniądze, pieniądze są zabezpieczone.
Ulica Nowa Droga do Gronowa to jest jedna z najważniejszych obietnic prezydenta Rusieckiego.
Tutaj cały czas czekamy na decyzję ministra infrastruktury o przekazanie miastu tego starego toru kolejowego. <clears throat> W momencie, kiedy już ta decyzja zapadnie, a z tego, co dochodzą do nas informacje, na dniach powinna faktycznie już zapaść, że już czeka tylko na podpis ministra. Wtedy uruchomimy procedurę uzyskania pozwolenia na budowę tej inwestycji, bo gdybyśmy odwrócili to, to procedura pozwolenia na budowę uniemożliwiłaby przekazanie gruntów miastu.
A już jeżeli jesteśmy przy Gronowie, aura jest jaka jest, kwestia wody, czyli deszczówki i zalewanej ulicy Gronowskiej. Czy tutaj coś się zmieni?
Tak, w pierwszych dniach, jak ja zacząłem pracę w urzędzie, to poprosiłem o spotkanie w leszczyńskich wodociągach z pracownikami, z panią prezes i omówiliśmy stopień <clears throat> zaawansowania i realizacji programu zagospodarowania wód deszczowych. Ten program został poddany pewnej analizie i właśnie zaistniała konieczność, istnieje konieczność wybudowania dodatkowego kolektora dla dzielnicy Gronowo.
On zaczynałby się gdzieś na wysokości skrzyżowania ulicy Gronowskiej z ulicą Kmicica, a kończył na wysokości skrzyżowania ulicy Mickiewicza z ulicą Marszałka Józefa Piłsudskiego, takim dość dużym zbiornikiem retencyjnym. I budowa tego kolektora z punktu widzenia samego Gronowa nawet jest ważniejsza niż budowa tej, tego łącznika drogowego, dlatego że <clears throat> mamy coraz częściej do czynienia z tymi obfitymi opadami deszczu, co powoduje zalewanie tam wielu posesji. Koszt około dziesięć milionów złotych całości, więc tu też poszukujemy możliwości dofinansowania.
A ta woda z Gronowa, ona płynęłaby do tego kolektora zachodniego i dalej tam na te pola w strefie Idea.
Tak, właśnie z tej części Gronowa, bo, bo tu, tu występuje ten problem właśnie między ulicą Poznańską a ulicą Jagiełły. Ta część Gronowa, tu występuje ten problem największy.
Mhm. Czyli to jest plan na przyszły rok? Czy jednak dalej?
Myślę, że, że troszkę dłuższy. W przyszłym roku z pewnością będziemy chcieli mieć opracowaną dokumentację już szczegółową.
A jeżeli idzie o takie bieżące rzeczy, niedawno pan prezydent Rusiecki poinformował, że ulica Królowej Jadwigi będzie realizowana, ponieważ przeniósł, premier przeniósł pieniądze z rynku właśnie na tę ulicę. Tam był projekt, on był bardzo długo dyskutowany w czasie konsultacji społecznych, takiego ciągu pieszego z miejscami postojowymi, z możliwością przejazdu. Czy ten projekt będzie realizowany?
Tak, i ten projekt będzie realizowany. Tam być może wprowadzimy, ale to już na etapie realizacji pewne małe, drobne zmiany, ale ten projekt będzie realizowany i też przygotowujemy się już do przetargu.
Hmm, czyli przetarg w tym roku.
Nie wykluczam, że jeszcze w tym roku przetarg nastąpi, przy czym też z góry trzeba powiedzieć sobie, że ta inwestycja troszkę w czasie potrwa z uwagi na konieczność podzielenia jej na etapy, z tego względu, że trzeba zachować dojazd do pewnych tam e, punktów, e, gdzie są zlokalizowane parkingi dla mieszkańców, tam są też, no jest galeria, e, także ta inwestycja rzeczywiście no, to w czasie będzie przez to rozciągnięta.
A to ile czasu może potrwać?
Myślę, że półtora roku w sumie powinno nam starczyć.
Czyli gdyby przetarg był rozstrzygnięty w tym roku, to cały przyszły rok i jeszcze pół roku dwa sześć.
Tak. Tak jest.
Okej. A i także już jest wreszcie podpisana umowa na ulicę Racławicką. Ta inwestycja, przypominamy, rodziła się w bólach, dokładnie rodziła się, bo dziewięć miesięcy od y, otwarcia ofert do podpisania umowy.
Tak jest. I w ubiegły piątek pan prezydent podpisał umowę z wykonawcą, <clears throat> który okazał się najkorzystniejszy wedle zapisów przetargowych.
Wykonawca ma do połowy października czas na opracowanie projektu organizacji ruchu. Też ona będzie etapowana z uwagi na to, że mamy jednostkę wojskową. Jesteśmy po rozmowie w jednostce wojskowej, gdzie musimy zapewnić dojazd. Jednostka korzysta z dwóch bram wjazdowych. Jedna jest od strony ulicy Sienkiewicza, druga to ta główna wjazdowa od ulicy siedemnastego stycznia, a więc te prace muszą być podzielone na etapy, żeby z jednej z, tego, z tej bram jednostka mogła cały czas korzystać.
No bo to kwestie obronności państwa, jak rozumiem, grają. E, zapowiadał pan, że zaczniecie właśnie od skrzyżowania z Sienkiewicza.
Tak, zaczynamy.
Znaczy oni zaczną, wykonawcy.
Wykonawca zacznie od przebudowy skrzyżowania ulicy Racławickiej z ulicą Sienkiewicza. Chcę tutaj powiedzieć, że zarówno w przypadku Królowej Jadwigi, jak i Racławickiej prace będą również wykonywali wykonawcy, które wynikają z potrzeb leszczyńskich wodociągów. Chodzi o wymianę całej instalacji kanalizacji sanitarnej i wodociągowej. I to wszystko no, musi być skoordynowane w jednym czasie.
Czyli kiedy pierwszej wbitej łopaty możemy się spodziewać?
No myślę, że właśnie w połowie października, jak już zostanie opracowany projekt organizacji ruchu, to będzie się wiązało mm, ta przebudowa ulicy Racławickiej z tym, że w pierwszym etapie, kiedy będzie zamknięte skrzyżowanie z ulicą Sienkiewicza, odcinek ulicy Sienkiewicza od siedemnastego stycznia do ulicy Racławickiej będzie dwukierunkowy. Dzisiaj to jest jeden kierunek. Natomiast dalsza część ulicy Sienkiewicza nie będzie miała dojazdu. Tam jedynie będzie możliwość dojechania od strony ulicy Lipowej. To się, to bardzo mocno utrudni mieszkańcom dojazd do posesji, ale my już odpowiednie komunikaty właśnie wysyłamy do spółdzielni, do zarządców nieruchomości, żeby się do tego mogli przygotować.
I tu nie będzie wtedy parkingu na ulicy i będzie dwukierunkowość, czyli wyjazd w ulicę siedemnastego stycznia.
Tak.
Pewnie jeszcze będziemy to komunikować, ponieważ my także jesteśmy tym żywo zainteresowani, bo to w końcu nasza ulica.
Macie tutaj Państwo siedzibę.
Trochę tak. Wydział do Spraw Infrastruktury zajmuje się także inwestycjami w szkole, czy to jest kwestia Wydziału Oświaty?
Nie, w sensie inwestycyjnym tak, też Wydział Infrastruktury Miejskiej się tym zajmuje. W tej chwili na ukończeniu są trzy projekty na trzy termomodernizacje. Mówię tu, mam tu na myśli szkołę numer dwanaście podstawową, szkołę numer dziewięć i zespół szkół rolniczych tutaj niedaleko zlokalizowany. I będziemy w najbliższych tygodniach składali wnioski o dofinansowanie. Zresztą kilka dni temu <clears throat> Ministerstwo Środowiska ogłosiło nabór z Krajowego Programu Odbudowy, z K P O, też na termomodernizację obiektów oświatowych, niezależnie od od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, z którego też są dofinansowania.
To by była taka termomodernizacja, jak dziesiątka przeszła, że wymiana stolarki, ocieplenie budynku.
Tak, i dodatkowo dostosowanie obiektu do korzystania z osób ograniczonej, no, nie, niepełnosprawnych.
I jeszcze o jedną rzecz chcę zapytać, bo przed audycją pan wspomniał o kwestii pewnych rozmów z kolejarzami, czyli z polskimi liniami, tak, P K P P L K, bo to jest chyba ta spółka, która się zajmuje. Na co tu miasto liczy?
To znaczy się P K P ogłosiło konkurs na przebudowę jednopoziomowych skrzyżowań kolejowo-drogowych na dwupoziomowe, tak aby były to skrzyżowania bezkolizyjne.
Ja tylko dodam, że skrzyżowanie kolejowo-drogowe to jest przejazd kolejowy po prostu.
Dokładnie tak.
I o które przejazdy by chodziło w takim razie?
Chcemy dokonać takiej już bardzo szczegółowej analizy na temat możliwości wybudowania przejazdu nad lub pod linią kolejową w ciągu ulicy Święciechowskiej, w ciągu ulicy pierwszego Maja i tu nie powinno być problemów akurat w ciągu ulicy Osieckiej, gdzie zawsze w planach jest wybudowanie wiaduktu drogowego nad tą linią kolejową, przy czym trzeba od razu brać pod uwagę, że ta linia będzie kiedyś zelektryfikowana. <clears throat> Nabór jest, nabór jest dwuetapowy, znaczy podzielony na dwie części. Może w pierwszym terminie możemy nie zdążyć, no bo to trzeba mieć projekt budowlany zrobiony. Na razie będziemy robić tylko analizę. Ale w...
Analizę, czy jest to możliwe w ogóle, tak?
tak, tak, tu mam na myśli Święciechowską i, i pierwszego Maja. No wiadomo, że w takim konkursie, bo to jest do wszystkich zarządców dróg przeznaczony konkurs, im wyższej kategorii przejazd kolejowy, im wyższej kategorii droga, która się krzyżuje z tą linią kolejową, tym większe szanse otrzymania dofinansowania.
No te są akurat bardzo ważne, bo jedna to jest droga główna na Zatorze, druga prowadzi do ekspresowej piątki.
No tak, ale ważna jest kategoria tej drogi. Najwyżej, najwyższa to jest ulica pierwszego Maja i Osiecka, są drogi wojewódzkie, natomiast jeżeli chodzi o ulicę Święciechowską, to droga powiatowa.
I gdyby się okazało, że można i gdyby miasto wygrało ten konkurs, to kolej by to wybudowała z własnych pieniędzy.
Nie, jest to dofinansowanie i wtedy yy, samorząd musi to wybudować.
A duże to dofinansowanie?
Wydaje mi się, że, że w granicach pięćdziesięciu procent, tak.
I już zupełnie na koniec mój ulubiony temat, jeśli chodzi o pana Rafała Bukowskiego. Starsi słuchacze wiedzą, jak tam przygotowania do akcji Zima.
Mam nadzieję, że zima nas y, troszeczkę ominie, tak jak ostatnio. Wtedy są oszczędności y, i wtedy można więcej wydać na inwestycje.
Dobrze, a natomiast sam, sam układ zabezpieczenia jest taki, że...
Na, na dzień dzisiejszy, na, tak, tak, na, na, tak, na dzień dzisiejszy są podpisane umowy, które jeszcze są ważne. One były chyba dwa lata temu podpisywane. Także wykonawca jest wybrany, jest ten sam i zasady utrzymania zimowego też nie ulegają zmianie.
Bardzo serdecznie dziękuję. Naszym gościem był inżynier miejski w Lesznie, pan Rafał Bukowski. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.